Siemano w środę. Tak jak widać, jedziemy od rana góry. Ciągnę platformę. No i muszę się tak streszczać, bo mam a no ponad dziesięć kilometrów do sadu, a jest już z piętnaście po siódmej. Więc już dawno powinienem być tam gdzieś już w okolicy, a ze względu na to, że jeszcze ciągnik musiałem zatankować, muszę się spinać. No na razie nie mogę, bo widzicie, dopiero wyjechany, jeszcze nie dogrzany, więc nie mogę go pałować od razu, tak? No i lecę. Yy, jeden z widzów pytał, czy nie orientuję się na temat cen gruszki konferencji. Powiem tak. Yy, na temat gruszki konferencji, ogólnie na temat uprawy gruszki, uprawy, to ja nie za wiele wiem, bo ja tego po prostu nie uprawiam, nigdy tego nie uprawiałem. Yy, no i tyle. Yy, jeżeli będę miał taką możliwość, to się dowiem. A najprawdopodobniej taką możliwość będę miał. Więc albo dziś, albo jutro postaram się jakiś tam przedział cenowy, jak w tym momencie za tą gruchę jest, podać. Bo coś mi szyby parują. Kolejne z pytań widzów na temat długich dojazdów. No jest to uciążliwe w pewnym sensie. Natomiast troszeczkę ten problem ogranicza to, że no, no te ciągniki dzisiaj są po prostu szybkie i, i powiedzmy, że tak do połowy sezonu ja tak bardzo tego nie odczuwam. Po połowie sezonu jest to dla mnie problematyczna sprawa, nie będę ukrywał. Bo jeżeli po prostu na przykład pryskanie, które ja robię no niestety samemu, to uwierzcie mi, przełom maja, czerwca, no to człowiek ma już naprawdę dosyć tego. Tym bardziej, jeżeli to pryskanie łącznie z tymi dojazdami trwa te około trzynaście godzin, czternaście nawet czasem. No to jest ciężko, no ale cóż, ktoś to zrobić musi, prawda? No i co, jadę do chłopaków, zaczynamy jechać Yy, kwaterę na razie góry od rana. Liczę na to, że się uda to z same góry zjechać do południa. Bo się troszkę te plany nam pozmieniały, tak jak mówię, no. Yy, bo chciałem na te, na wyskoczyć na to spotkanie, no, no zobaczymy, czy się uda. No nie będziemy szarżować, bo jeszcze jest trochę ślisko. Zobaczymy, czy to się uda. Mam nadzieję, że się uda. Jeżeli nie, no to jeszcze jutro mamy dzień. Ale jestem dobrej myśli, że nam to dzisiaj sprawnie pójdzie.
No i moi drodzy, w Sandomierzu po robocie. Godzina dwunasta piętnaście. Sami widzicie, deszcz ze śniegiem pada. No bez sensu moknąć, szarpać się tam. Drzewa mokre. Chłopaki pojechali, ja też już wracam. Także no, troszkę nam pogoda plany krzyżuje. Najprawdopodobniej do końca tygodnia mamy mieć taką pogodę. No miejmy nadzieję, że się to nie sprawdzi, bo tak jak wam mówiłem wcześniej, no chciałem to w tym tygodniu już skończyć, żeby to mieć już z głowy. I co? No wracam na bazę. Może uda się wyskoczyć tam, zerknąć na, te, na to spotkanie sadownicze, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda, bo jeszcze też parę spraw do załatwienia, no ale, ale spróbuję się wyrwać. Słuchajcie, no <clears throat> udało się wyskoczyć na chwilkę na to spotkanie. Co prawda ta konferencja, która mnie interesowała, no to już niestety mnie ominęła. Ale żadna strata, bo to, co się chciałem dowiedzieć, to i tak się dowiem w swój sposób. I wiecie co? Powiem wam szczerze. Yy, jakie wrażenia? No nagrałem wam tam kilka takich ujęć w sumie tego, co tam w miarę najciekawsze było. Z maszyn oczywiście, no bo wiadomo, jakieś tam środki, nawozy i tak dalej, to wszyscy to znacie, nie ma sensu tego po raz setny czy tysięczny nagrywać. Po to tylko, żeby wypełnić materiał, bo to, no tak jak mówię, no nie ma sensu. Co do samych maszyn, które tam nagrałem, no, no nie komentuję wyposażenia, nie komentuję cen, od tego są po prostu dealerzy, żeby to sobie indywidualnie ustalać. Ja po prostu z tych maszyn wszystkich to najbardziej mnie interesują te opryskiwacze, z tego względu, że w jakiejś tam niedalekiej przyszłości będę myślał powoli o wymianie opryskiwacza na nowy.
Na chwilę obecną skłaniam się ku opryskiwaczowi dwuwentylatorowemu. Czy taką decyzję podejmę, jeszcze nie wiem. Na chwilę, tak jak mówię, no na, na dzień dzisiejszy raczej w tym kierunku chciałbym w przyszłości iść. Z tego względu, że już jakieś tam doświadczenie z dwuwentylatorowcami mam i sprawdza się to no, dosyć dobrze w sadzie, więc tak jak mówię, no, no, no jakąś tam opinię sobie już na ten temat wyrobiłem. I tych marek dwuwentylatorowców nie jest zbyt wiele. Raczej bym chciał produkt polskiego producenta. Jakiego, no to tak jak mówię, jeszcze, jeszcze nie wiem, przeglądam te oferty, porównuję ten sprzęt, jak to wygląda, czym to się różni od siebie, bo, bo mówię, no te wszystkie sprzęty to już praktycznie jedno i to samo, wiadomo, no zawory, nie zawory, przecież to wszystko wychodzi od jednego producenta, czy tam od dwóch. Tak naprawdę to ten sprzęt różni się tylko kolorem, no i ceną. Więc żadna nowość. Tak jak już wspomniałem, no stoisk nie nagrywałem, bo praktycznie co roku się to wszystko powtarza. Też wszyscy dobrze znacie tą, tą, tą ofertę produktową i tak dalej, i tak dalej, więc, więc no tak jak mówię, doszedłem do wniosku, że to jest zbyteczne. I co więcej, no kurczę, pogoda się zrobiła. Wydawało się, że to się rozpada na dobre, a tu jednak nie. Korzystając z okazji, że mam jeszcze chwilę czasu, to podjadę do Najdareda, tego, którego tam wczoraj widzieliście, i nagram wam, no postaram się w miarę dokładnie zobrazować wam, jak na dzień dzisiejszy wyglądają pąki na tym Najdaredzie u nas tutaj pod Sandomierzem. Więc będziecie mieli okazję porównać sobie, jak to wygląda u was w innych terenach, w innych częściach kraju. Słuchajcie, tak wyglądają pąki na Najdaredzie na dzień dzisiejszy. Można to sobie ocenić. Tak jak widzicie.
No, tak to wygląda u mnie. Możecie sobie porównać, jak to wygląda w waszych sadach. No, drzewka przecięte, tak jak widać. Wczoraj problem z audio, ale dzisiaj powinno być już trochę lepiej. Wracając do tego pytania jednego z widzów na temat cen gruszki konferencji, dostałem taką informację, że na dzień dzisiejszy towar od, siedm, od siódemki trzy pięćdziesiąt na gotowo. Więc to, taką informację dostałem, taką informację przekazuję. Tak wygląda yy, sprawa tutaj. Także na dzisiaj, moi drodzy, tyle. Ja idę dalej do roboty. Poskładam wam wieczorem ten materiał. Yy, widzimy się jutro. Jutro znowu tniemy, tak jak mówię, jeżeli tylko pogoda nam pozwoli na to. Yy, jeżeli byście mogli i mieli ochotę oczywiście w jakiś sposób dać znać, jak, jak tam u was sytuacja z tymi pąkami. Bo nie ukrywam, że, że no jestem po prostu zainteresowany tym, jak to wygląda u was tam, tam w Grójeckim i, i w innych regionach kraju. Także zapraszam, chętnie, chętnie bym wymienił z wami doświadczenia, jak to wygląda u was. No a tymczasem was pozdrawiam, życzę miłego dnia, trzymajcie się, do jutra.
Ale
Nie chce się łączyć.